Cześć, jestem Gadrin i witam was w kolejnym odcinku Gramy w Minecrafta. E, chciałem was na początek... E, pff, chciałem was... Chciałem wam na początek powiedzieć, e, w sumie to podziękować pewnej osobie, e, Ziomek M T dwa, za to, że pomógł mi, <laughs> ba, pomógł mi, zrobił dla mnie tło na YouTubie. A także chciałem wam powiedzieć jedno, jedną rzecz. Otóż, e, e, otóż, jak się mówi, e, wiecie, zapomniałem słów, bo czasami tak to jest, jak to się gada, się myśli potem o innych rzeczach, wiecie, o co chodzi. Ale tu jest rzecz, ty, patrzcie, tam jest krów dużo, wiecie co, może potem tam pójdę? E, a właśnie, i chci-, zapomniałem, że, że nagrałem wcześniej trzeci odcinek, ale niestety go nie wrzuciłem, bo mi się usunął filmik, dlatego pokażę wam, co mniej więcej się tu zmieniło. No i się coś zacina. No, już dobra. Okej, a więc pokażę was, gdzieś tu była ta jaskinia, tu, o, jest, jest, tu jaskinia moja, okej. Zejdźmy na dół, tu sobie wezmę teraz pikaksa. Yy, okej. O, tutaj jest jakaś dziura. Wezmę sobie troszkę płatków. <laughs> Każdemu potrzebne są płatki, no. <laughs> Nie. A, jeju, szkielet, a jeju, nie, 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 a jeju, zacina mi się, nie, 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 nie. Cicho, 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 trzeba uciekać, dobra. Okej. Uff. Ledwo uciekliśmy, dobra. Tym razem go zabiję moim, moim torczem. Nie mogę zginąć. Nie bij, nie, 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 nie. Dawaj, come on, co to? O, jest! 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 Przeżyłem. Dobra, co my tu mamy? Okej, skraftuję sobie te crafting table i sobie zrobię chyba... Zrobię coś takiego fajnego, magicznego, że wy sobie normalnie tego nie wyobrażacie, co ja teraz zrobię, nie? Patrzcie tylko na to. A! Co jest? Co jest? O nie, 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 zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę. Come on, come on, come on, come on. Chodźcie, no co? Co? Skakujecie? Tacy jesteście silni, co? Tacy mocni jesteście? No dawajcie, no. No, ja wam dam, kur... A! A! Co, co się dzieje? Co się dzieje? Co się... A, nie, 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 o kurde, zaraz ginę, nie, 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 nie uciekać. <laughs> Mamo, palec mi krwawi. Uciekam stąd, już tu nie wracam. To miejsce jest zbyt, zbyt złe. <laughs> Idę się utopić w oceanie. Albo nie, nie, nie idę się utopić. <laughs> Dobra, <laughs> koniec tego dobrego. Czas, czas upiększyć swój dom. Ciekawe, czy mogę tu na ten dach wskoczyć. Czekajcie, muszę to rozetnąć i hop! O! Ale ładnie wskoczyłem na dach, jestem normalnie pro jakiś. Okej, chodźcie tutaj na dół. Zamykamy drzwi oczywiście, bo jak nie zamkniemy drzwi, to nam kotu kotlety, ziemniaki i inne marchewki wejdą do tego domu. Dobra, co my tu... Czekajcie, muszę... Czemu ja głosu w ogóle nie mam? Czemu?
Musiałem włączyć głos, nawet nie zauważyłem, że ja głos nie mam włączonego. Ja. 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 <laughs> Okej, zrobię sobie tu żelazny mieczyk, proszę bardzo. O, jeszcze nawet żelaza nam zostało troszkę, to wiecie co? Zrobimy sobie zbroję. O, spodenki. Teraz zrobimy sobie hełmik. O tak, ale jesteśmy pro. Normalnie, patrz tylko, patrzcie jak jestem normalnie, kurde. Jestem taki, kurde, Stefan, żelazny Stefan jestem. Taka statua, która chodzi z takim żelaznym mieczem i pije krowy dla, e, żeby zdobyć e, złoto. Bo przecież z krów wypada złoto, a złoto jest potrzebne, żeby zabijać krowy. To jest taka właśnie, tak to właśnie działa, tak. Dobra, idziemy tam. Musimy tego dungeona, bo, a właśnie, tam jest dungeon, zapomniałem wam powiedzieć. Tam jest dungeon. Tu, e, widzicie te takie, e, ten, tego derta tam? O tu, czekajcie, tu. O, tam jeszcze zombie, dobra, tutaj tego derta, za nim jest, patrzcie. Tu, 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 tu. Dungeon! I tu jest jakiś, kurde, Stefan kolejny. Kurde, kolejny Stefan, no nie. Stefany ze strony. <laughs> Okej, musimy rozwalić tego spawnerka. O! No proszę. Jak dostaliśmy nawet. Dobra, co my tu mamy? Mamy drewno, żelazo, mamy wheat i siadło. Dobra, siadełka się przyda. E, co my tu mamy? Siadełka, dwa trochę res... O, nie mam miejsca chyba. Czekajcie, muszę coś wywalić. Dobra, ty mi nie potrzebny jesteś. A, coś mi... Co? Spadaj, Stefan! Stefanie, ty zielony, ty. Kurde, ci dam. Ty Stefanie. A, co? Jezu! Jezu! Jezu. Ej, spokojnie. Spokojnie. Spokojnie, dobra. Bierzemy sobie teraz ten... E, czekajcie, muszę to wywalić coś. No, pozbierać. Okej. Galaretkę weźmiemy, to wywalimy i weźmiemy sobie jeszcze hełm. Dobra. O! To chyba musimy sobie postawić, bo ten, bo i tak nie wyjdziemy stąd. O, to rozwalimy, to weźmiemy sobie w sumie, bo będzie nam to potrzebne. Chociaż nie wiem, czy będzie nam potrzebne, bo już mamy jeden taki e, crafting table w sumie, tak, tak podsumując całą sumowacjalność. <laughs> E, dobra, wchodzimy, idziemy, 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 idziemy. Idziemy. O, jest noc, trzeba będzie iść spać. A ja dobranocki nie obejrzałem, muszę się zawrócić po telewizor. Zapomniałem telewizora wziąć w ogóle. <laughs> Idę, idę w sumie wziąć te skrzynie, bo nie mam gdzie schować swoje itemki, a, a wiecie, itemki są, itemki są takie ważne, bo to są takie gwiazdy YouTube'a z tych itemków. Itemek, itemek, itemki Minecraft są najpopularniejsze chyba osoby w, na YouTubie. Są takie gwiazdy YouTube'a, że trzeba je mieć w domu. No to, to jest...
To w ogóle nie, to nie w ogóle nie jest tak, czy nie? To jest, to jest, musi być. To jest takie... To jest coś, jedna z tych rzeczy, bez których się nie obejdziesz. To jest jedna z tych rzeczy jak dirt, czyli czekolada. Bez czekolady nie obejdziecie się. Tak samo bez itemków w Minecrafcie. Taka jest prawda. Ciekawe, czy tu coś jeszcze znajdę, jakiegoś sznycelka, a może nie. Dobra. Chodźmy. Wyjdźmy z tego niesamowitego świata z niesamowitością, bo jest już noc. I wiecie, te gwiazdy tam w niebie. I ta woda w oceanie. I te drzewa w lesie. Wszystko śpi, bo mnie nie lubi. Okej. Opowiem wam pewną historię. Więc tak. Byłem sobie raz ja. Miałem wtedy chyba sześć lat. Eee, no i wiecie, jak to? <laughs> Jak to sześciolatek. Chodziłem sobie z mieczem. Czekaj, mogę tu włożyć to? No nie mogę. Dobra, i tak, tak fajnie wygląda. Lepiej wygląda niż gdybym tam położył coś innego. <laughs> Pomyślałem sobie leniwy, żeby to naprawić. <laughs> Nie, tak naprawdę to fajnie wygląda. Dobra, postawię tutaj dwa. I dobra, aha, właściwie miałem kontynuować z tą historyjką. Okej, no to tak. Jak miałem sześć lat, to miałem taki sobie patyk. I miałem też miecz żelazny. I e, nudziło mi się, bo zabiłem już wszystkich swoich kolegów i nie wiedziałem, co robić. Zostało jeszcze chyba z trzysta osób do zabicia, ale nie miałem czym ich zabić. Więc skraftowałem sobie drewniany mieczyk. E, czekajcie, coś tu... Okej, spać. I ten, ten drewniany mieczyk sobie skraftowałem. I tych trzystu osób zabiłem. I tak to właśnie było. Ale teraz tak w ogóle to trochę bardziej... To było takie straszenie, ale powiem to bardziej w taki dramatyczny sposób. <clears throat> Czekajcie, tylko to wezmę wszystko, flint and steel sobie skraftuję. Czekaj, mam tu flint w ogóle? Mam flint, czekajcie. Najpierw sobie buty skraftuję, dobra, flint and steel. O, jest flincik, dobra. Flint i steel. I bierze... Oh yeah, mamy flint i steel, mamy flint i steel, mamy flint i steel, mamy flint i steel, yeah. Zaraz będziemy tać. Dobra, powiem wam taką historię. E, chodźmy najpierw pozabijać parę zwierząt, bo e, jedzenia zaraz nie będę miał. Ja potrzebuję schabowe i szynki i tak dalej. E, właśnie tak, dobra. Co my tu w ogóle mamy? O, świnka. Dobra, kontynuujemy. Miałem sześć lat. I no, byłem takim bardzo samotnym dzieciakiem. Naprawdę, całe życie to dla mnie był koszmar, szczególnie po tym, jak dowiedziałem się, że zostałem adoptowany. Uciekłem z domu. Nie miałem dokąd iść, więc mieszkałem na ulicy pod mostem. Chociaż pod mostem nie ma ulic. Creeper! A, haha, trzeba go zabić. Trzeba go zabić, trzeba go zabić. Trzeba zabić Creepera. I buch. I, i, come on, ogórek, come on. Yeah! Yeah, dobra. Więc mieszkałem pod tym mostem. I drugi creeper. Kurde, co oni tu?
Co oni tu robią w ogóle? Weź ty się w ogóle ogarnij, ty. Ty w ogóle, ty creeperze, ty w ogóle, ty. Ty ogórku. Co mi się tak... Co? Co? I co? Ile mam sulfura? Chyba se T N T skraftuję. Dobra. I e, no. No i mieszkałem pod mostem. Byłem bardzo niezadowolony. Rodzice mnie szukali, ale nie znaleźli. Nie miałem żadnych kumpli. Nie chodziłem do szkoły. Na nic mnie nie było stać. Byłem bardzo bliski śmierci, ponieważ w ogóle nie miałem jedzenia. Aż w końcu e, stał się pewien cud. Pod mostem leżał patyk. Więc podniosłem ten patyk i przysięgłem sobie, że zrobię z tego patyka sobie miecz. No więc tak to się zaczęło. Wziąłem tego patyka, wziąłem trochę kamieni i skraftowałem sobie miecz. Potem z tym mieczem wyszłem spod mostu. Ludzie się zaczęli ze mnie śmiać, bo byłem brudny i śmierdzący. I nie jadłem kotletów przez trzy tygodnie. Więc wziąłem miecz i się podrapałem po głowie. Potem wsadziłem sobie go do nosa i wydłubałem skorpiona. Potem jak wydłubałem skorpiona, wziąłem tego skorpiona i wsadziłem sobie w odwyt. Potem z tego odwytu go wyjąłem, posmarowałem nim miecz i uderzyłem tych ludzi właśnie tym mieczem. Posłali oni mnie do sądu. Niestety trafiłem do więzienia. Było to bardzo niefortunne. Ale nie martwiło mnie to zbyt bardzo, ponieważ ciągle miałem ze sobą ten miecz, ukryty w odwycie. Więc rozciąłem kraty i uciekłem z miecza. Z, pff, uciekłem z więzienia. Eee, kiedy uciekłem z tego więzienia, szłem i szłem i podróżowałem przez cały świat w poszukiwaniu żelaza. Więc poszłem do doktora, powiedziałem, że potrzebuję żelaza. On dał mi żelazo, ale nie takie żelazo, jakiego szukałem. I zepsuły mi się zęby. Ale dalej poszukiwałem żelaza. W nadziei, że wreszcie takiego, takie znajdę. W nadziei, że wreszcie będę mógł mieć żelazny miecz. A więc w końcu znalazłem drzewo. I tym drzewem wykopałem dziurę. Jak? Nie pytajcie, bo sam nie wiem. W tej dziurze znajdowała się woda.
W tej wodzie znajdował się rekin. W tym rekinie znajdowało się żelazo. Aby zdobyć to żelazo, musiałem tego rekina zabić. Co było bardzo trudne, ponieważ jedyne co miałem, to obsrany kamienny miecz. Walczyłem z nim godzinami. Minęły trzy tygodnie, a walczyłem z nim cztery godziny. Jak już go zabiłem, rozciąłem mu brzuch swoją siekierą i wyjąłem z niego żelazo. Okazało się, że była tylko jedna sztabka żelaza. Potrzebowałem jeszcze drugiej. I tak się za- za- zaczęła moja przygoda. Podróżowałem przez różne krainy, przez wulkany, przez zamki, przez miasta. Jechałem w tramwaju, a nawet taksi. Nie wiem, skąd miałem pieniądze. Najprawdopodobniej te taksi ukradłem. Aż w końcu znalazłem żelazo. Było ono w rowerze Citroxa. Więc wziąłem siekierę, rozwaliłem. Co, co to? O, robiłem taki taniec przed chwilą, bo przecież każdy wie, że taniec odświeża. Dobra, nieważne. E, więc wziąłem te żelazo od Citroxa rowera i zrobiłem z tego rowera miecz. Nazwałem go Siroveria... E, nie, nie. Sirovera... E, kurde, co mi się tu postawiło? Ty, ty, ty. E, nazwałem go... E, Żelitrakserowerowy miecz. I potem tym żelitrakserowerowym mieczem zabiłem Citroxa. A tak propos robię sobie teraz dach, bo nie chcę być tak jak pod mostem, gdzie czekolada była tylko na górze. I tak to była metafora. Nie, w sumie to nie była metafora, tylko inna nazwa gówna. <clears throat> A więc po tym jak zabiłem Citroxa, zabrałem jego diamenty. Zjadłem je, bo byłem głodny. Miałem wtedy żelazny miecz, ale ciągle mnie coś dręczyło, ponieważ ciągle czułem, że nie osiągnąłem swoje, swojego celu w życiu. Wtedy uświadomiłem sobie, że nawet jeżeli mam żelazny miecz, to ludzie na świecie jeszcze żyją. Więc zdecydowałem, że dam ten miecz dla ludzi biednych oraz chorych. Dla ludzi z rakiem.
A więc tak zrobiłem. Teraz miecz ten należy dla, do pewnego chłopca imieniu Daniel, który jest sparaliżowany po tym, jak jakiś idiota uderzył go kamieniem żelaznym. Po tym, jak jakiś idiota uderzył go kamiennym mieczem. No więc on ma teraz ten miecz i szuka tego idioty i chce się na nim zemścić. Oczywiście szukał, bo to było wcześniej. I tak się zdarzyło, że tego Daniela spotkałem. Z jakiegoś dziwnego powodu wziął swój żelazny miecz do ręki i zaczął nim we mnie wymachiwać. Jak swoją choinką w Mikołaja. Dlatego go spytałem: Hey man, what the hell you doing, bro? Wtedy mi on powiedział: Me no English, me sorry. No więc tak sobie mówię, spoko. I odeszłem. Odeszłem bez nóg, ponieważ mnie odciął. I tak zostałem inwalidą. Dostałem ten oto żelazny miecz, który do mnie powrócił oczywiście. I wtedy sobie pomyślałem, moje życie nie ma celu. Trzeba je zakończyć. Więc podniosłem ten żelazny miecz i chciałem się powiesić. Na żelaznym mieczu, bo to ma sens, nie mówcie, że nie ma. Ale tak się składało, że żelazny miecz był za krótki i nie mogłem się powiesić. Więc pomyślałem sobie, że użyję tego miecza, żeby rozciąć sobie ubranie i zrobić worek z tego ubrania. Potem jeszcze raz użyję miecza, żeby rozciąć pajęczynę, zrobić z tej pajęczyny sznur oraz zawiązać ten worek i siebie w tym worku. Potem tak starać się podskakiwać w tym worku, muszę to zakopać, bo te drewno mi tu nie pasuje whatsoever. A więc kontynuuję z historią, to yy, chciałem się po prostu utopić. I tak też zrobiłem. Koniec. Napisy się pokazały teraz. I teraz zapalił się światło w kinie. Okej, już prawie teraz chyba zaraz skończę odcinek, bo już ta historia się skończyła. Skończył się taki, taka książka, wasza lektura. E, tutaj już, okej, wszystko naprawiłem, więc e, co tu jeszcze mam do powiedzenia? No nic za bardzo. E, chciałem jeszcze raz podziękować, e, o ile jeszcze nie podziękowałem, e, człowiekowi o e, nazwie e, Ziomek M T dwa. E, jeśli oczywiście o nim nie mówiłem, bo nie wiem, czy o nim mówiłem, czy nie. Jeśli nie, no to przepraszam, teraz mówię. Możecie znaleźć jego kanał w opisie. E, bardzo, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Bez was bym nigdy nie doszedł e, tak daleko w tym hardkorze, bo właśnie dzięki wam tak doszłem. Zachęcam was do komentowania, oceniania oraz do subskrybowania. W sumie to nie, rozkazuję wam. Do zobaczenia.